Cześć, jestem położna Justyna. Zastanawiacie się, jakie witaminy bądź suplementy można podawać dziecku po urodzeniu. Jak już jesteście w domu po wypisie ze szpitala, codziennie podajemy dziecku witaminę D. Są różne sposoby na podawanie witaminy D dziecku, na przykład w kapsułkach Twist Off bądź w sprayu. Pierwsze tak naprawdę podawanie witaminy D już powinno być od początku w szpitalu i dalej powinno być kontynuowane właśnie w domu. W momencie, kiedy dziecko jest po antybiotykoterapii bądź po elektywnym cięciu cesarskim, powinny być również przyjmowane probiotyki, probiotyki dla dziecka, żeby uzupełnić w sposób prawidłowy florę bakteryjną dziecku, ułatwiającą procesy trawienia. Dzięki temu zmniejszamy ryzyko wystąpienia kolek bądź innych nietolerancji pokarmowych, ale również ma to wpływ na to, żeby wzmocnić odporność dziecka i zmniejsza ryzyko infekcji w okresie niemowlęcym. Jeżeli podobał Ci się mój komentarz, zasubskrybuj nasz kanał i pozostaw komentarz pod filmem.